Witam wszystkich na takiej mojej kolejnej wyprawie. Jest piękny, słoneczny dzień, upał, a ja jestem w tej chwili w Krakowie na Górce Pychowickiej. To jest takie zalesione wzgórze, uroczysko. Tu jest bardzo fajnie chłodno, ale dzisiaj akurat jest, mimo że jest niedziela, południe, jest cisza. Spotkałem po drodze tylko dwie osoby. Mój cel to kawerna numer 1. Tutaj w tym wzgórzu znajdują się trzy kawerny. Dwie takie mniejsze, kawerna numer 2 i numer 3 i właśnie kawerna numer 1. Wiele razy tu byłem, ale po prostu akurat do jedynki nie miałem jak się dostać. No po prostu nie chciałem się włamywać, były zakratowane, zamknięte, więc po prostu odpuszczałem. Ale już od jakiegoś czasu, od wiosny widziałem, że zabezpieczenia ktoś usunął i jest dostępna. Dlatego postanowiłem, dzisiaj akurat byłem w Krakowie, miałem takie załatwienie, więc mówię, skoczę tutaj i zobaczę, co tutaj w środku jest. Światło mam jakieś takie, ale powinno cosik. Mam na tym stabilizator, więc nie ma z aparatu światła. I tu jest w ogóle takie, z tego to jest, <laughs> nie wiem, czy to coś będzie widać. Widać jak opary. Tu jest bardzo chłodno i dlatego jest jak jest. Czy to coś będzie widać? Ja ogólnie widzę, tylko czy widzowie to zobaczą. No ale cóż, pooglądamy. Jest tutaj taka wielka komora, kilka metrów szeroka, kilka metrów długa. Tu jest, na wprost jest o. W takich korytarzykach jest inaczej widać światło. W komorach jest, komora jest za duża i to światło, moje światło z tego to jest. I znowu tu jest większa komora.
I tu już się kończy. Gdzieś wysoka na jakieś 3,5 metra, 4 metry gdzieś szeroka i kilka metrów, około 10 metrów długa. Idziemy z powrotem. Ta kawerna razem z tymi dwoma mniejszymi ogólnie były prawdopodobnie niedokończone, przerwane. Według tego nie ma potwierdzenia, ale nie ma też zaprzeczenia, ale tutaj ci, co po prostu interesują się konkretnie tymi sprawami, tymi z zaborów austro-węgierskich, twierdzą, że prawdopodobnie te trzy kawerny miały być wszystkie połączone i byłaby to największa kawerna w twierdzy Kraków. W tej chwili największa jest kawerna Wielkanoc. Ma 500 metrów. Tu jest znowu komora. Ma 500 metrów wszystkich tych korytarzy. Druga pod względem wielkości jest kawerna w Bodzowie. Też ma coś 460. No, gdyby te były połączone, to prawdopodobnie by nawet miały i ponad 1000 metrów, jak nie więcej. I tu kolejna odnoga. Tu już jest w drugim kierunku wyjście. Tam jest drugie wyjście, tylko ono będzie prawdopodobnie zakratowane, więc będę musiał wrócić. I tu jest też taka właśnie komora przejściowa. Do czego takie kawerny służyły? Między innymi do składowania jakichś materiałów, ale i do osłony po prostu przegrupowania wojska, czy po prostu chwilowego schronienia w razie po prostu wojny. I między innymi właśnie ta kawerna została, wykuwanie jej w dalszych ciągu tych kawern tutaj już w Pychowicach, w Górce Pychowickiej, zostały przerwane. I tu jest właśnie to drugie wyjście, ale też jest, widzę, otwarte. Kłódka jest, ale jest właśnie ten skobelek, tu jest ucięty.
Zostały przerwane wykuwanie właśnie, bo odrzucono właśnie atak Rosjan spod Krakowa i prawdopodobnie już się nie spodziewali drugiego ataku, drugiego czy trzeciego, bo już wiedzieli, że już Rosjanie nie będą podchodzić. Tutaj widzimy bardzo jest, tu się paliło, palili ogniska, bo są widać czarne ściany. Kawerna ma coś koło 100-150 metrów długości korytarzy i komór. No i brzydko to wygląda, te po prostu osmalone ten, to jest po prostu dewastacja. No i po prostu się dziwić później, że po prostu zamykają dla normalnych, nie ma dostępu wtedy ludzi. Jak już się wyjdzie stamtąd, tam jest tak bardzo chłodno, a tu już teraz paruwa. Względem tamtego ten, bo tutaj jak już się chwilę postoi, to też jest chłodno, gdyż właśnie tak jak wspomniałem. I nie wiem, gdzie ja to sobie teraz pójdę. Dobra, to zakończę na tyle i jeszcze coś dzisiaj wymyślę. Jeszcze nie wiem, czy nie wskoczę do kawerny pod kapliczką. To jest też tu niedaleko. Albo może gdzieś na Zakrzówek z Skałki Twardowskiego, także tam coś jeszcze pokażę. Także na razie tyle z tego miejsca i po prostu spotkamy się niedługo.